Cześć, witam was ponownie w grze Bulletstorm. Zaczynamy teraz drugi rozdział piątego aktu. Piąty akt cały nazywa się Raj Wypaleńców, a wypaleńcy są tymi właśnie wyższymi mutantami, których widzicie teraz na obrazku. No i właśnie do ich świata teraz trafiliśmy. Zobaczmy, co się stanie.
You guys see that?
Okej.
Aim at their glowy bits or they'll just keep coming.
Tak, pewnie będzie trzeba im strzelać te świecące kule. Dobra. Troszkę ich ładnie porozpieprzaliśmy, myślę. No już przeładunek. Dajesz go tam, Ishi. Dobra, padł w końcu. O, ja pieprzę. Co, jeszcze idą? Za mną nic nie ma? Nie, to luz. O, cholera. Co cię tak rzuca? Dajcie mi dozownik, mi się zaraz amunicja pewnie zacznie kończyć. Dobra. Dobrze są te kolce, te kolce ich chyba najłatwiej jest wpieprzyć. Wkopiemy sobie kulkę do środka. Może nam się to do czegoś tam przydać. Tylko już widzę, że mamy... Okej. Mamy robocika. Nakupimy sobie magazynki. One są tutaj najistotniejsze do tej broni. Ten pistolecik świetnie się spisuje. Tego na początku nie doceniałem, teraz go <laughs> bardzo polubiłem. Okej. Zobaczmy, co teraz.
Doors on the fritz.
Ha, jestem.
Shit.
Nie wiem, skąd do mnie będą biegli. No dawaj go w tą... Dobra, w końcu.
Open the door! All right.
Już, proszę, zapraszam. It's a trap. No co ty... Kurde, nie powiesz.
Burn out!
Fajne jest to, że wystarczy go raz trafić dobrze. No. Dostał przecież w kulkę. Jestem troszkę zaskoczony, że tak świetnie reagują na... Że tak świetnie reagują na nasze kopniaki. No, gdzie jeszcze? Są.
Watch the corners! Don't let them flank us!
Oj, chyba za późno. Spieprzajcie, dziady wredne. Zabiją mnie. Dobra, zginąłem. Wiedziałem, że tak to skończy. Niepotrzebnie tą flachę obaliłem. Bo z blura od razu dostałem dziwnego. Znaczy dziwnego, normalnego oczywiście. Jeszcze jedno podejście.
Doors on the fritz.
Co, dopiero tutaj? Czy mi tak czułość zmniejszyła mysz?
Enough belly aching. Just slide under it.
Dobra, jesteśmy. Ej, serio, coś się stało z myszą. Wstanie jeszcze? No cholera. Czy ja mam takiego zeza?
Open the door! All right.
Czekaj. Najpierw flacha, <laughs> żeby przestało mnie tutaj telepać. Zanim się zlecą koledzy. Zapraszam do środka. No, no, no. No wiem, że more on the way. Zaś tych chuje zlecą, niesamowicie. No, za tobą.
Watch the corners! Don't let them flank us!
O, są kolce, są kolce, to dobrze. O, to jakiś malutki. Nadziej się, nadziej, nadziej, nadziej. Wszyscy się nadziejcie, wszyscy się nadziejcie. Jest okej. Już spieprzaj. No ile można z wami się lać? Zginę, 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 nie, nie chcę zginąć, nie chcę zginąć.
Dobra, nadziajni. Ale skandalicznie mnie mysz zwolniła, nagle się tak przestała nawet na boki porządnie ruszać. Dobra, więc teraz wystarczy z kopa w to wjechać. A! Dobra, moment na przeładunek i na zebranie amunicji. Co tam się dzieje? Dawać więcej. Sorry, mi się zaraz amunicja skończy, bym chciał bardzo dostać jakieś... No, wszyscy do mnie. Oni w ogóle olewają Iściego i Triszka. Jeszcze coś? Okej. Serio, dajcie mi ten pieprzony zapas amunicji. O, w sumie tym się dużo łatwiej do nich strzela. Tak to mogę ich rozpieprzać. No, podejdźcie. Ale skaczą cwaniaki, co? Słabi są ci wypaleńcy. Spodziewałem się czegoś trudniejszego po nich. No. Już? Już co dostał? Po jajkach? No jak małpka. Wrzody mają jakieś na dupach. Widzicie, to jest mój kolejny apel. Myjcie rączki po robieniu kupy, bo potem będziecie wyrastać na takie zwierzątka. Dobra. Jeszcze napełnijmy sobie magazynki. Starczy. I tu musimy napakować na maksa. Dobra. Starczy tego. Jeszcze może uzupełnimy snajperkę, bo w sumie snajperka może mi się tutaj przydać na tych dużych panów, co wam kiedyś pokazywałem. Dopalacz, dobra.
No, to już mam wszystko zmaksowane w tym momencie. Znaczy, jeśli chodzi o snajperkę. Nasz główny pistolet i ten mały celny pistolecik. Dobra. No, shit, ich tam dużo widzę jest.
Appreciate the heads up on your intimacy with venereal disease.
<laughs> Scurvy Pirate's badge of honor. Arr.
O, fuck, pieprzać. No nic nie mogę, cholera, utrafić. Ale mnie leją, wszyscy mnie, wszyscy mnie, wszyscy kurwa na mnie oczywiście muszą. Cofam, cofam. Też ma to, też, wszyscy leżeć. To ma tylko... Nie, to ma 3. A, bo na dupie jeszcze miał. Duplozja. <laughs> Skillshot nazywający się duplozja, za wysadzenie dupy przeciwnika. Urocze, prawda? Co to jest? Amunicja, pięknie. Po raz kolejny pytam, co teraz?
What's this guy's deal?
Tak, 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 tak.
Mutating.
Tak.
Never seen one before.
Oh, shit. It is undead. Let's make it re-dead!
Co z nim się robi? O, coś ma na nóżce, czy mi się wydaje?
He ain't dead!
Coś na tyłach? O, kopnąć go wystarczy. Fuck go.
Kick this fucker when he's down!
Kick him! Call him a dirty name! Do something!
Fuck, myślałem, że on pada na mordę w tym momencie. A czaję, jego trzeba...
Blush, potty mouth.
Wiem, o co chodzi. Jego trzeba sprowadzić tutaj. Chodź, cwaniaku. Od razu przeładunek zrobię, żeby ci prosto w nóżkę przypieprzyć.
Gotta find something around here to kill him with.
Teraz.
Piece of shit!
Calling him dirty names ain't helping.
I jeszcze raz.
I'm working on it!
Jeszcze raz.
Kick this fucker when he's down!
Pięknie.
Śliczne cholerstwo.
It's a murder party starring me!
I tym samym utorowaliśmy sobie drogę dalej. O, ale bydle było, kurde, wielkie i mocne. Co tam było?
Place is built like crap. Old building's falling apart.
No. Something caused that. Something big. Trishka, any ideas?
Got a hunch. Hope I'm wrong.
Dobra, naładujmy sobie amunicję. Troszkę straciliśmy w tym momencie. I dopalacze. Dobra. Śmigajmy do przodu. Powiem wam szczerze, że teraz mi się przypomniało, że za pierwszym razem, kiedy ja grałem w Bulletstorma, ja jakoś chyba nie doceniałem tego dopalacza. Jakoś tego nie chciałem używać. O, Sorano w ogóle się nam pojawił. I skończyliśmy odcinek. Wow, bardzo szybko. Czyli co? Czyli na dzisiaj to wszystko. Widzimy się jutro w kolejnym odcinku. To wszystko teraz. Trzymajcie się, dzięki za uwagę, cześć.